Boiskowy Wihajster. Zapraszam. Partnerami odcinka są Matsport i Active Team.
Już za chwilę rozpoczynamy spotkanie klasy okręgowej Dębica. Pogórze Wielopole wraca do okręgówki po siedmiu, po siedmiu latach kontra Piast Wolica Piaskowa i a zablokowany. Oj, pierwsza groźna okazja. No i pierwsza groźna akcja gości. Środkowanie. Przewrotka. Ależ była okazja. Było blisko. Okazja, ale tutaj Wojtek Jagoda pięknie. Środkowanie. Środkowanie. A, ładnie wyszedł do główki, ale nad bramką. Okazja. Mamy rzut karny. Faul bramkarza. Zobaczmy powtórkę tego zajścia. Będzie rzut karny dla gości z Wolicy. Rzut karny. Obroniony rzut karny. Ale historia. Fantastyczna interwencja bramkarza w rzucie karnym. Teraz mamy rzut wolny gości, rzut rożny dla gości. Bramka po tym zamieszaniu, po tym rzucie rożnym goście obejmują prowadzenie. Pogórze Piast zero jeden.
Strzał. Wihajster jednego? Nie, kieruje. Krótko rozegrali. A fantastyczna główka! Po pięknym dośrodkowaniu i fantastycznym strzale głową Piast Wolica Piaskowa w Wielopolu podwyższa tuż przed przerwą prowadzenie i mamy już dwa zero. Ależ pięknie uderzył po tym dośrodkowaniu. I mamy przerwę zero dwa. Dośrodkowanie. A teraz minimalnie niecelnie. I nad bramką. Ale nad bramką. No ale się ciemno zrobiło. Sędzia dopuścił niemeczową piłkę do gry. Ładne podanie za obronę. Faul. Czy nie? Jednak sędzia uznał, że nic nie było. Ej, rykoszet i będziemy mieć rzut rożny. Szansa? Nad bramką.
Gdzie macie sierpę?
I po tej kontrze Piast Wolica Piaskowa strzela trzeciego gola.
Brawo, kurwa!
Mamy w tej chwili wynik zero trzy.
Naprzód piłkarze! Borkowiak dzisiaj wam każe! Nie, reporter nie śmie. Wolica z Borku jest!
I obok bramki.
Koniec meczu. Pogórze Wielopole, Piast Wolica Piaskowa zero trzy.
Dzięki za oglądanie. Zapraszam ponownie.